Witam serdecznie na kanale moje E D C i w tym materiale zapraszam Was do krótkiego poradnika, jak ostrzyć swoje noże przy użyciu tego oto systemu ostrzącego, czyli Lansky Turn Box. Jeden z moich widzów poprosił mnie, czy nie mógłbym właśnie takiego wideo nagrać i pokazać, jak, jak właśnie ostrzyć przy użyciu tego, tego systemu ostrzącego. Stwierdziłem, że jasne, nie ma, nie ma sprawy, sam go używam na co dzień, więc, więc tutaj myślę, że mam go dosyć dobrze opanowanego, a jeśli komuś ma to pomóc, to tym bardziej, tym chętniej takie wideo nagram. Zacznę może od samego systemu ostrzącego Lansky Turn Box. Recenzja oczywiście na kanale jest, ale nie każdemu może się chcieć akurat do niej wracać. System ostrzący, który wymusza kąt ostrzenia i mamy tutaj, tak jak widzicie, dwa dostępne kąty, czyli dwadzieścia stopni i dwadzieścia pięć. Jeśli chodzi o zastosowanie, to ja tak, dwadzieścia stopni to jest to, co, czego ja najczęściej używam do wszystkich moich noży, noży E D C. Swego czasu używałem dwadzieścia pięć do noży kuchennych, no, na przykład, na przykład takich noży, ale po pewnym czasie stwierdziłem, że jednak znacznie lepiej mi się tymi nożami pracuje, kiedy są naostrzone na, na dwadzieścia stopni, więc tutaj również kuchenniaki zacząłem ostrzyć na dwadzieścia. dwadzieścia pięć myślę, że bardziej się przydaje przy nożach survivalowych, bushcraftowych, gdzie ta krawędź tnąca nie musi być aż taka idealna i te noże po prostu ciężej pracują, na przykład rąbiąc drewno, jakieś gałęzie, tego typu kwestie, to wtedy myślę, że dwadzieścia pięć stopni będzie znacznie, znacznie lepszym wyborem, a jeśli zależy Wam na jak najlepszych właściwościach tnących, to dwadzieścia stopni tutaj, jeśli chodzi o ten system, jest zdecydowanie lepszym wyborem. Druga kwestia, pręty. Pręty mamy, w zależności od tego, jakie kupimy, bo są dwa zestawy, ale w każdym zestawie na pewno mamy te pręty ceramiczne, służące do takiego finalnego wygładzania krawędzi, krawędzi tnącej, bądź też poprawiania jej, jeśli nóż jest tylko delikatnie stępiony. Ja w tym zestawie pierwotnie mam, mam również pręty ceramiczne, czyli to już służy do takich, tak powiem, poważniejszych zadań ostrzących, takich jak na przykład poprawianie uszkodzonej krawędzi tnącej, bądź też zmienianie kąta. Da radę, robiłem to na jednym kuchenniaku, fakt, że stal tam była raczej miękka, budżetowa, ale jak najbardziej da radę tutaj poprawić jakieś niedoskonałości na, na, na stali, na głowni. Więc jeśli tutaj musimy coś poprawić, nie jest to tylko takie podostrzanie co jakiś czas, żeby przywrócić tą ostrość, powiedzmy poziom golenia, no to tutaj wtedy na pewno pręty diamentowe się przydają. Ja szczerze powiedziawszy rzadko ich używam, bo jednak staram się trzymać tą ostrość moich noży jak, jak najlepszą przez cały czas.
Tutaj mamy pręty również ceramiczne. Mam nadzieję, że, że dobrze Wam mówię, bo przyznam szczerze, nie sprawdzałem. A jeśli się pomyliłem, to śmiało w komentarzach piszcie, ale to też są ceramiczne, tylko o niższej gradacji niż te białe. Więc najczęściej korzystam albo właśnie z tych, albo właśnie z białych. Co ważne, tak jak mówiłem, możecie kupić zestaw albo z diamentowymi i białymi prętami ceramicznymi, albo z tymi ceramicznymi o niższej gradacji i z tymi tutaj o wyższej gradacji. Wybór zależy od Was. Ja na początku miałem zestaw taki, a ostatnio, a później przerzuciłem się na ten i na ten, mając cały czas również w domu ten. Dobra, tyle jeśli chodzi o samym systemie ostrzącym. Dzisiaj pokażę Wam, na, jak będziemy ostrzyć na pacjencie Ruike P sześć sześć dwa B. Jego poziom ostrości o, zły nie jest, można powiedzieć, że jest nawet dobry, albo nawet bardzo dobry, ale jednak jak widzicie poziomu golenia tutaj nie mamy, a ten efekt chciałbym osiągnąć, żeby jednak tą kartkę on bardzo ładnie ciął za każdym, e, za każdym razem. Więc w takiej sytuacji wystarczy w zupełności, wystarczą w zupełności białe e, pręty e, ceramiczne. I teraz tak, żeby to było dla Was jak najlepsze widoczne. Co istotne, jeśli chodzi o ostrzenie na tego typu systemach i na tym również, to jest to, że musimy zachować kąt dziewięćdziesiąt stopni między, nie, między krawędzią tnącą a prętem. Wtedy właśnie, może tak będzie lepiej widoczne, wtedy właśnie, jeśli robimy to w ten sposób, trzymamy nóż po prostu prosto, tak, po prostu prosto w ten sposób, to wówczas zachowujemy po prostu ten kąt dwudziestu stopni, który jest wymuszany przez to ułożenie prętów. Więc tak to, tak to wygląda. Spróbuję parę ruchów Wam pokazać w ten sposób. Jeśli chodzi o drugą istotną kwestię, pytanie, które może się nasuwać, jak ostrzyć, tak? Czy raz tu, raz tu, czy kilka razy tu, kilka razy tu. Ja zaczynam zawsze od mniej więcej dziesięciu do piętnastu razy na jedną stronę. Cztery. Może akurat nie będę robił tych wszystkich razy, tutaj się ograniczę, ale generalnie zasadę mam taką, myślę, że każdy może sobie sam wypracować, to jest tylko moja podpowiedź do Was, że około dziesięć do piętnastu razy na jedną stronę, później, później schodzę do, powiedzmy zaczynając od piętnastu, potem schodzę do, do dziesięciu, później powiedzmy do siedmiu, do pięciu, do trzech i na koniec kilka, że tak powiem, pociągnięć po jednej i po drugiej stronie. Raz na jedną, raz na drugą. Co jest istotne, ja teraz co prawda ten system trzymam taki uniesiony, ale oczywiście jak będziecie ostrzyć, to nie róbcie tego w ten sposób, trzeba go po prostu sobie solidnie położyć na jakiejś równej powierzchni i wówczas możemy bezpiecznie ostrzyć swój nóż. Istotna kwestia, z racji tego, że mamy tutaj pręty, to istotną kwestią jest to, żeby pilnować sztychtu czubka, żeby, żeby nie zjeżdżać może w ten, w ten sposób, żeby nie robić tego ruchu na koniec, gdzie nam po prostu ten czubek noża zjedzie, że tak powiem, z tego prętu, z prętu. Warto jest po prostu zrobić to tak, że o, i w tym momencie, kiedy już widzimy, że ten sztyk nam za chwilę się zsunie z tego pręta, po prostu przerwać to ostrzenie i przerzucić się wówczas na przykład na drugą stronę, bądź na kolejny ruch po tej, po tej samej stronie. Co ważne, jak już zrobicie powiedzmy taką jedną serię, to oczywiście dużo zależy od tego, jak bardzo stępiony jest nóż. Jak już zrobicie taką jedną serię, warto sobie wziąć kartkę ponownie i sprawdzić, jak tutaj wygląda ostrość. Jak widzicie, jest już znacznie, znacznie lepiej. Więc tutaj udało się tą krawędź tnącą poprawić. I teraz jeszcze istotna jedna kwestia, bo wiadomo, na takich systemach łatwo ostrzy się noże niewielkich rozmiarów, tak, gdzie ta głownia nie jest, nie jest zbyt długa, tak jak tutaj. No ale również możecie śmiało używać tego systemu do ostrzenia noży, na przykład kuchennych, gdzie tutaj mamy, tu będzie gdzieś z dwadzieścia centymetrów tej głowni mamy, chyba tak, albo nawet trochę więcej niż dwadzieścia, już nawet nie pamiętam. Więc tutaj śmiało również można tego typu noże ostrzyć, ale oczywiście najpierw sprawdzę, jak ta ostrość wygląda. Ten chyba powinien być bardziej, o, zdecydowanie. Zdecydowanie tutaj ostrość jest znacznie, <laughs> znacznie gorsza, więc tutaj z racji tego, że on praktycznie na razie nie tnie tej kartki, możemy sobie wziąć te pręty ceramiczne o niższej gradacji i również śmiało możemy ostrzyć. I tutaj przy tych prętach podobnie ja przynajmniej robię, czyli też, czyli też po około dziesięć piętnaście razy na jedną stronę, tak powiem, przy pierwszej serii. Oczywiście w miarę wprawy będziecie tutaj w stanie robić to coraz szybciej. Ewentualnie się jakiś spec od ostrzenia to ogląda i tutaj powie, że na przykład nie, nie ciągnę po całej krawędzi albo ten kąt nie jest zachowany, to zrozumcie, że robię to Zza kamery i staram się tak, żeby to było dla Was dobrze widoczne, więc tutaj perfekcji nie osiągnę. Jedna istotna kwestia, jeśli chodzi o ten system. Widzicie, te pręty się tutaj chybocą, tak? Na, na dwie, tutaj się chybocą, jeśli chodzi o ich osadowienie w tej podstawce drewnianej. Co istotne jest przy takich właśnie nożach z dłuższą głownią. Zresztą zobaczcie, jak ja teraz sobie to robię, to tutaj ten pręt, może teraz już nie, ale przy pierwszych pociągnięciach on po prostu mi tutaj tak ta krawędź się tnąca mi po nim skakała. Co warto wtedy sobie można zrobić? Po prostu wziąć palec i przytrzymać. Ja tak bardzo często robię, wtedy to pociągnięcie jest pewne, bo ten pręt pewnie wtedy przytrzymuję, dociągam go trochę tutaj na, na zewnątrz, przytrzymując go ręką i wtedy jest zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. No z drugiej strony to już tego tak, takiej ekwilibrystyki tutaj przed, przed kamerą Wam nie pokażę, bo nie jestem w stanie. Dobra, przyznam szczerze, nie liczyłem tych pociągnięć, ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało już teraz. No i jak widzicie, efekt od razu jest i to znaczny. Teraz jedynie co można by jeszcze finalnie na białych prętach zrobić też taką jedną serię. To powiedzmy z dziesięć razy na stronę, później tam siedem, pięć, trzy i po jednym. Ja to akurat robię trochę mniej, żeby też tego wideo nie przedłużać. Więc jak widzieliście, efekt udało się osiągnąć. Nawet na tak dużej, długiej głowni można tutaj taką długą głownię, taki nóż duży można śmiało ostrzyć na tym systemie. Tyle jeśli chodzi o to nagranie. Mam nadzieję, że pomogłem Wam i wskazałem tutaj kilka takich przydatnych trików, takich tutaj rad, jeśli chodzi o ostrzenie na systemie Lansky. Podejrzewam, że można to również śmiało zastosować na innych systemach od Spyderco, od Worksharpa, czy, czy innych jakich tam, jakie traficie w przyszłości, jeśli chodzi o ostrzenie waszych noży. Tyle jeśli chodzi o to wideo. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam oczywiście do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.